Nagrywa się, kochanie? Dzięki, mam to w dupie. A mikrofon jest włączony? A, też mam to w dupie. Zamknij drzwi, proszę. Dzięki. Co trzaskasz tymi drzwiami? Co trzaskasz tymi drzwiami? Ja ci trzasnę. Jeszcze raz trzaśniesz, to zobaczysz. Twoje prochy na Silverstone rozrzucę. Kurwa, będą mi tu trzaskać, ja pierdolę. Noga, no. Cześć, witajcie bardzo serdecznie po raz 147 we vlogu powrotroberta.pl. Ten pokaz nieumiejętności aktorskich, który oglądaliście na początku filmu, to nie była oczywiście scena realna, nie musicie dzwonić już po policję. To była pewna inscenizacja będąca też teaserem tej recenzji Drive to Survive 2, być może nawet teaserem całej tej serii, ponieważ no, ona była taka trochę wulgarna. I to nie to, że ja jestem taki wrażliwy i się oburzam na każdego faka tłumaczonego jako kurwa na polski, tylko jest taki ogólny cień rzucany na tę serię właśnie przez tę wulgarność i to, co ciekawe, wulgarność wprowadzoną w polskim tłumaczeniu tego serialu, gdy my jesteśmy raczej przyzwyczajeni, że każdy fuck w amerykańskim filmie tłumaczy się jako kurde. Natomiast tu każdy fuck było przetłumaczone dosłownie kurwa i to jeszcze tak coś tam pewnie dodane. Ja odnoszę wrażenie, znając język angielski, że ten fuck to jest taki trochę lżejszy niż ta nasza kurwa, za przeproszeniem. I mam wrażenie, że tutaj no, nadinterpretacja tłumaczenia mocno zaburza obraz tym, którzy oglądają ten serial właśnie z polskim tłumaczeniem, z polskim lektorem, bo tłumaczenie czy oryginał są w porządku. No i to jest taka generalna uwaga, która też bardzo widoczna jest w odcinku poświęconym Haasowi. Tam Günther Steiner co chwila po prostu przeklina i praktycznie z nim są tylko i wyłącznie wybrane fragmenty z przeklinaniem, z takimi nerwami. Musimy coś z tym zrobić, kurwa, musimy coś z tym zrobić, kurwa, jak jeździsz, kurwa, musimy coś z tym zrobić, jeszcze raz to zrobisz i wypierdalasz. Tak jest przedstawiony Günther Steiner. To jest karykatura, ale niestety no tak ona jest widoczna w tym serialu, a wydaje mi się, że rzeczywistość tego człowieka nie jest właśnie taka. Wręcz przeciwnie, on w wywiadach wydaje się no, takim bardzo miłym i sympatycznym człowiekiem, często uśmiechającym się, podchodzącym z pewnym dystansem. Natomiast tu mamy po prostu choleryka, który co chwila rzuca fakami i wygraża każdemu, kogo zobaczy, prawda? I mówi, że ma wszystko w dupie. A to czemu się tak denerwuje? Pewne rzeczy zostały przesadzone, być może na kanwie tego pierwszego sezonu. Ja mówiłem Wam, że ten pierwszy sezon nie zachwycił mnie. Okej, podobał mi się, fajnie, że zrobiono coś takiego, ale oczekiwałem czegoś więcej. Nie dość, że nie lubię takich osobistych wynurzeń, że no o, jeżdżę już 18 lat, marzę o tym, żeby być mistrzem świata, mam nadzieję, że los mi to kiedyś da. I To nie jest, albo zastanawiam się, czy przejść do nich, mieli w ubiegłym roku dobry bolid, ale co będzie w przyszłości? Tak i trochę to zalatuje jakimiś takimi paradokumentami, które możemy oglądać w polskiej telewizji. Nie podobało mi się to, podobały mi się ujęcia z toru i tak dalej. I to nie to, że cały serial mi się nie podobał, że był do dupy. Nie, po prostu uważam, że jeżeli ma się dostęp do takich ludzi, przecież to nie tylko jest tak, jak przedstawione zostało w odcinku, który omówię na końcu, poświęconym Williamsowi, że George Russell jest jednym na milion, bo tam każdy w tej Formule 1, począwszy od kierowców, poprzez szefów zespołów i mechaników, to jest jeden na milion, bo on się dostał do absolutnego topu zawodu, który wykonuje. I dostęp do tych osób, do takich osobowości, do ich historii, do ich wypowiedzi, przemyśleń i do tego, co robią, no już stawia bardzo wysoko poprzeczkę nad tymi, którzy realizują ten serial. Już wiadomo w sumie, że ta recenzja nie jest opłacona przez Netflixa, chociaż Netflixa bardzo lubię. I ja byłem trochę zawiedziony. I powiem Wam szczerze, minął tydzień od tej premiery, ja sobie tak na spokojnie obejrzałem w weekend raz, potem jeszcze drugi raz te najważniejsze fragmenty. Pochodziłem sobie, ale po angielskich forach internetowych, nie jakichś recenzjach, tylko właśnie forach i poczytałem trochę, jakie są opinie o tym serialu. I właśnie większość osób jest bardziej no, rozczarowana, powiedzmy. Też podobało im się, ale oczekiwali czegoś więcej i uważają, że pierwszy sezon był lepszy. I właśnie chyba na podstawie tego, że ten pierwszy sezon tak bardzo się wielu osobom spodobał, to realizujący postanowili iść właśnie w tym kierunku, czyli pokazanie przeklinającego Günthera Steinera i niewiele poza tym. Trochę mnie to boli, bo naprawdę potencjał stojący przed tymi ludźmi był zdecydowanie większy. I nawet Kevin Magnussen powiedział, oceniając drugi sezon Drive to Survive, że wyciągnięto wszystko, co najgorsze z Haasa i to pokazano. Właśnie w tym odcinku to był chyba drugi odcinek poświęcony Haasowi. Haasowi generalnie było sporo poświęcone. Dużo też było, bardzo dużo było o Red Bullu, o kierowcach Red Bulla, Toro Rosso. Sporo mieliśmy też o Renault, o Mercedesie. A w Ferrari to tak zostało tylko liźnięte, mam wrażenie, że ten zespół powinien być pokazany naprawdę znacznie lepiej, szczególnie biorąc pod uwagę te napięcia, które się wytwarzały w ubiegłym sezonie. Alfa Romeo w ogóle nie została pokazana, Racing Point praktycznie też w ogóle nie został pokazany. W Toro Rosso no to Daniel Kwiat został pominięty absolutnie. I McLaren też tak średnio. Carlos Sainz, cały czas tym Carlosem Sainzem naparzają. Lando Norris praktycznie w ogóle nie istnieje, a to przecież największy śmieszek i największy taki, myślę, nastolatkowy potencjał tego serialu powinien być. No ale jakby, okej, nie skupiali się na wszystkich, nie chcieli być równi, chcieli pokazać to, co najciekawsze. Według mnie paru najciekawszych rzeczy zabrakło, no bo Kimiego Raikkonena na przykład. I tutaj przepraszam od razu za spoilery, tego nie zastrzegłem. No trochę będę spoilerował, bo się nie da raczej recenzji takiej kompleksowej zrobić bez spoilerowania, ale mam nadzieję, że ci, którzy jeszcze nie oglądali, to się nie zniechęcą, tylko obejrzą i będą mogli jakieś kontrargumenty wobec tego, co ja mówię, wysnuć.
No i tak, nie podobało mi się właśnie to, że zostało bardzo dużo, tak naprawdę kilka rzeczy tylko zostało wyjęte z tego całego świata Formuły 1. Verstappen i Albon i Gasly. Ta trójka. Verstappen, okej, według mnie słusznie pokazany jako rzeczywiście genialny kierowca. Fajne były te momenty z nim. Natomiast tak, Albon no, został pokazany jako anioł, również przez tą sytuację z matką, jako cudowne dziecko i ja nic do niego nie mam. Tylko mam wrażenie, że przy okazji omawiania wielu historii z Drive to Survive był z góry założony werdykt, czy z góry założona teza, z góry założone, jak mamy to pokazać. I potem wycinano tylko fragmenty pasujące do tego scenariusza, który został już wcześniej napisany. Czyli Albon genialny, Gasly został przedstawiony w fatalnym świetle, jako gość, który w ogóle nie umie jeździć. Ja mam wrażenie, że ujęcia z Red Bulla w odcinku dotyczącym tego zespołu, że przez pierwsze pół roku to oni tylko siedzieli w garażu i płakali i kleli nad tym, jak Gasly jeździ. No, wątpię, żeby tak było. Horner właśnie też, tylko pokazany, jak on to o Gasly'ego się martwi. No, za dużo takiej monotematyki skupiającej się na jednym konkretnym punkcie, że Gasly jest słaby i trzeba go jak najszybciej, jakby to powiedział Günther Steiner, wypierdolić. Szkoda. To mi się mało podobało i no, nie wiem, wydaje mi się, że nie powinno to mieć takiego założenia. I co jeszcze sobie zapisałem, że naprawdę dużego farta miał Mercedes, bo ten odcinek z nimi, przez to, że to był nagrywany właśnie na Hockenheim, kiedy poszło im wszystko zupełnie niezgodnie z tym, jak być powinno, wyszedł najbardziej naturalnie. Bo przez ten chaos, ten pewnie scenariusz pokazania niezwyciężonego zespołu posypał się i mieliśmy po prostu pokazane ludzkie oblicze. I Toto Wolffa, i Lewisa Hamiltona, i Valtteriego Bottasa, że oni też się mylą, że oni też są smutni, jak gdy coś zawalą, że no mamy prawdziwe emocje. I właśnie nie pokazano jakiegoś tutaj kabaretu związanego z Mercedesem, tym ich szukaniem opon przez minutę podczas Grand Prix Niemiec, tylko pokazano taką prawdziwą, chaotyczną czasem rzeczywistość Formuły 1, coraz mniej chaotyczną niestety w ostatnich latach, wprowadzając, kiedy ten element nieprzewidywalności jest bardzo nikły i bardzo rzadki, ale na szczęście to się udało pokazać. To był jeden z lepszych odcinków. A teraz powiem Wam szczerze, co najbardziej mi się podobało, który odcinek mi się najbardziej podobał. To może nie, może jeszcze zanim do plusów, to ostatni minus, bo tutaj mam na liście. Były pewne przekłamania, jeżeli chodzi o pokazywanie kierowców i kadry. Mamy powiedzmy zakończone jakieś takie sentymentalne zdanie jakiegoś kierowcy. Kamera zawiesza się na nim i widać to, że ktoś tam już zadaje mu kolejne pytanie. Ten przeprowadzający wywiad zadaje mu kolejne pytanie. I on tak potwierdza i to buduje takie dodatkowe, fałszywe napięcie. Nie wiem, może to wychwyciliście, że właśnie po zakończeniu rozmów taka jest na przykład ckliwa scena, jak on tak patrzy w kamerę i taki jest zamyślony, na przykład przy Gaslym, że jest taki do dupy.
Było takich kilka momentów, żeby tak jeszcze dokręcić tą tezę, żeby dobić to, co pokazujemy, że to jest naprawdę w 100% rzeczywiste. To jeszcze takie właśnie były przekłamania kadrowe, albo też na przykład kadry z zupełnie innego momentu wyścigu, ale pokazujące inną sytuację, jakby opisujące, omawiające inną sytuację, gdy ktoś tam kiwa głową na jakąś sytuację. To mi się naprawdę nie podobało, bo to było takie sztuczne dobijanie jeszcze tej tezy, takie klajstrowanie, że tak powiem. To słabe. Ale żeby nie było tak, że mi się nic nie podobało, bo było naprawdę sporo fajnych momentów. Ja generalnie polecam obejrzenie tego serialu. Tak jak już powiedziałem, choćby po to, żeby sobie wyrobić własną opinię. Poza tym no, seriali o Formule 1 jest coraz mniej, jest mało po prostu. Rzadko kto ma dostęp do tego. Wiemy już, że będzie trzeci sezon Drive to Survive kręcony, więc mam nadzieję, że tam jeszcze więcej zobaczymy i że ten sezon będzie jeszcze lepszy. Ale generalnie polecam. Mimo tych wszystkich niedociągnięć, ja jestem Polakiem, więc ja mogę narzekać, prawda? Mam to w papierach, w akcie urodzenia. Dobra, to co mi się podobało? I powiem Wam, zaskoczę Was, ale to wymagało ode mnie długich naprawdę przemyśleń. Najlepszy według mnie jest odcinek z Williamsem, ale to być może jest tylko moje zboczenie związane z tym, że był tam Robert Kubica. Oczywiście Roberta Kubicy praktycznie tam w ogóle nie ma. Pojawia się tak na dłużej, właśnie w tym odcinku 9 z Williamsem, Krew, pot i łzy, tak się ten odcinek nazywa, nomen omen. I w odcinku pierwszym, kiedy idzie po torze, i to jest najlepszy moment, 5 sekund, idą po torze, track walk sobie robią przed Grand Prix Australii, po Albert Park, no i Robert mówi: ej, idzie nam dobrze, za nami są Ferrari i Haas. Czyli tak sobie po prostu Robert żartuje, że no, są jakby przedostatni. Ale to był fajny moment. Natomiast w tym odcinku poświęconym Williamsowi jest Roberta bardzo niewiele. Przedstawia się, chwila o wypadku i tyle. Oczywiście spodziewaliśmy się więcej, to znaczy ja się nie spodziewałem, bo ja akurat czułem, że tak to się skończy. Natomiast dziwi mnie, że no, jeździli za nim i to też pokazuje, że oni mają z góry założoną tezę. Ja wiem, że do filmu nigdy nie wchodzi całość, ale jeździli za nim do Warszawy, byli we Włoszech, a pokazali tylko 5 sekund tak naprawdę z tego wszystkiego. I okej, no mało było, ja myślę, że nie ma co nad tym płakać, bo zaraz będzie, że cebula wychodzi i że nie ma Kubicy, to płaczemy. Nie, po prostu wydaje mi się, że może oni podeszli do tego tak. Skoro nie możemy pokazać historii Roberta Kubicy w pełni, to lepiej nie pokazujmy jej w ogóle, bo Robert zasługuje na coś znacznie większego niż jakiś tam epizod w serialu. No ale szkoda, można było go pokazać więcej, szczególnie, że no cóż, w tym odcinku o Williamsie wyłuskano takie narzekania ze strony George'a Russella.
To rzadkość, prawda? No ale właśnie ten kulminacyjny punkt, którym miały być ta narada i narzekania George'a Russella na bolid, no według mnie nie robi żadnego wrażenia. No bo szczególnie biorąc pod uwagę to, że my o tej sytuacji wiedzieliśmy, czy śledziliśmy ją znacznie uważniej. I być może dlatego moje spojrzenie na to jest troszkę skrzywione. Ale generalnie ten odcinek mi się podobał. Wiecie dlaczego? I to dopiero mi uświadomiły właśnie te zagraniczne opinie na forach internetowych, znaczy no, głównie tam w grupach na Facebooku, że on pokazuje bardzo przykrą prawdę w Williamsie. Spójrzcie, no, te słowa Claire Williams, że jej prochy chciałyby być, że chciałaby, żeby jej prochy były rozrzucone nad Silverstone, albo że, no, że te wielkie tradycje zespołu i tak dalej, a jednocześnie to tak kontrastuje, no nie zadałeś mi jednego pytania, tak wesoło pyta Claire, czy Williams ma szansę przetrwania? <laughs> Ha, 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 ha. Dla mnie to był taki dziwny moment i wiele sytuacji było takich w tym odcinku, że widać, że ona w ogóle nie ogarnia, co się dzieje w tym zespole, że też niezbyt jej na tym wszystkim zależy, że tak się śmieje, nie wiem, Günther Steiner, nie jego zespół, nie jego cyrk w ogóle, ale klnie na tych, denerwuje się, mimo że to przekłamane troszkę. <coughs> Przepraszam. Nie wiem, inni, Christian Horner, to samo, przecież jego pozycja w Red Bullu, a on też tam się przejmuje, denerwuje i tak dalej. Przy Geri Halliwell mu gotuje, a on myśli o tym Gaslym, co z tym Gaslym będzie, jejku kochany. A Claire Williams, no fajnie, śmiejemy się, no to nie będę wam przeszkadzać, idę sobie, części nie dotrą? Jak to nakrętek naokoło nie będzie? Na 3 dni przed testami nie ma? Takie, no... Ale to generalnie ja byłem trochę, może źle podszedłem do tego serialu oglądając go pierwszy raz, do tego odcinka oglądając go pierwszy raz, bo uznałem to za gloryfikację taką i George'a Russella, i Claire Williams. George jest tam wygloryfikowany w 100%. Natomiast no, tak odebrałem, że jest chwalony jednak ten Williams, ale jak potem obejrzałem i jak poczytałem te opinie, to mówię rzeczywiście, tam jest duży kontrast. Do tego odcinka trzeba podejść troszkę głębiej, wydaje mi się, i spojrzeć, jak Claire Williams nie przejmuje się tym wszystkim, jak ona tutaj z chłopakami sobie gra na tych samochodzikach, jak jest taka luźna atmosfera, jak ona się uśmiecha, jak tam żartują, że części dotarły dopiero po 3 dniach. I nagle mamy wypowiedź Willa Buxtona, który mówi, jeżeli szefostwo dowozi części na testy w środku, to jest coś nie tak. I teraz pytanie, kto powinien polecieć? Czy ten, który odpowiada za dział techniczny, czy ten, który go zatrudnił? I te takie wypowiedzi, te przebitki smutne, takie Willa Buxtona, Też wcześniej, że zespół nie, że Paddy Lowe mówi, że na pewno zdążymy na testy i tak dalej. Swoją drogą bardzo dużo tego Paddy'ego jak na jego ubiegłoroczną karierę w Williamsie, no ale to pomińmy. To wszystko tak kontrastuje i pokazuje, jaki tam jest galimatias, tak to nazwijmy lekko. Odcinek naprawdę polecam, bo jest taki do przemyślenia. Być może właśnie przez to, że my jesteśmy troszkę skrzywieni na tym punkcie, no to ja trochę to inaczej odbieram, trochę wyolbrzymiam, trochę dopisuję swojej ideologii. Być może gdybym tak siedział w Renault, według mnie odcinek z Renault jest naprawdę fajnie. Ciekawie to pokazali, tak trochę życiowo właśnie, Ricciardo, Ocon, jeszcze no Hülkenberg, czy będzie miał te podia, czy nie. No, sporo. W tym odcinku z Renault jest też fajny moment, nie wiem, czy zauważyliście, jest polski samolot. Przez długi czas mamy kadr na drzwi i tam jest open i otwarte, właśnie napisane po polsku. Więc to takie dwa akcenty, Robert i drzwi od samolotu. Tak to wyszło. Generalnie ja nie będę wystawiał jakiejś oceny, bo tu jakby nie jestem kanałem filmowym, ja tylko mówię swoje przemyślenia osoby, która śledzi tą Formułę 1 od kilkunastu lat. Może nie jestem jakimś wielkim ekspertem, ale interesuję się i oczekuję czegoś innego od Formuły 1 niż to, co zostało pokazane w serialu. Ale myślę, że generalnie Drive to Survive robi dobrą robotę dla Formuły 1, bo zachęca tych, którzy po prostu mogli nie mieć w ogóle nic wspólnego z F1. Mają Netflixa, no, ja już zaczynam to rozumieć po tam którymś miesiącu posiadania Netflixa, że dobra, to już oglądałem, to już oglądałem, a to jest słabe, to nie, a no to może to włączę, a to zobaczę. I oni być może zainteresują się Formułą 1, jeżeli wcześniej jej nie znali. I dlatego ja nie krytykuję w czambuł tego serialu, ale uważam, że można to było zrobić znacznie lepiej. No to tyle, jeżeli chodzi o moją recenzję. Mam nadzieję, że przynajmniej w części zgadza się z Waszymi opiniami i mam nadzieję, że będziemy mogli recenzować trzeci sezon. Być może też tam trochę będzie Roberta Kubicy, a jak nie, to trudno. Mamy go dużo na co dzień, na przykład na blogu powrotroberta.pl, gdzie zapraszam serdecznie. Jeżeli się podobało, to zachęcam do subskrybowania kanału. Do zobaczenia, dzięki, cześć!